I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.
Mateusz Stów, witam Państwa bardzo serdecznie. Trzeci przystanek sześćdziesiątego trzeciego turnieju czterech skoczni, Innsbruck. Skocznia, na której po przebudowie zawsze rozstrzygało się, kto wygra turniej czterech skoczni, gdyż od początku istnienia Nowej Bergisel zawsze lider turnieju po Innsbrucku wygrywał całość. Liderem turnieju przed zawodami był Stefan Kraft, a Pucharu Świata Michael Hayböck. Przed skocznią Bergisel szykowało się więc wielkie widowisko, które miało miejsce czwartego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Zanim konkurs, dzień wcześniej zostały rozegrane kwalifikacje, które ustaliły pary. Triumfował tam, nie musiejący się kwalifikować, Michael Hayböck przed Stefanem Kraftem i Richardem Freitagiem. Najwyższym z Polaków był dziesiąty Piotrek Żyła. Kwalifikacje odpuścili Simon Ammann i Gregor Schlierenzauer, którzy nie musieli się kwalifikować. Czołowe pary zaprezentowały się następująco. Bez dwóch zdań para Kraft-Ammann i Schlierenzauer-Hayböck zapowiadały się niesamowicie. Reszta par opiewała również o ciekawe pojedynki. W szóstej parze również doszło do niespodzianki. Triumfator Pucharu Świata z sezonu jedenaście dwanaście Anders Bardal musiał uznać wyższość Dmitrija Wasiljewa. Ósma para również przyniosła pojedynek dwóch wielkich mistrzów, Peter Prevc, Jakub Janda. Górą okazał się tutaj młody Słoweniec. Przejdźmy teraz do szczytu tej rywalizacji. W dwunastej parze doszło do starcia mistrza świata w lotach narciarskich z Harrachowa z dwa tysiące czternastego roku Severina Freunda z późniejszym mistrzem świata w lotach z Oberstdorfu z dwa tysiące osiemnastego roku Daniela Andre Tande. Na sto piętnaście metrów Norwega Niemiec odpowiedział lotem na sto trzydzieści jeden metrów. W następnej parze spotkała się rewelacja tego sezonu, młody aspirujący do czołówki Bułgar Władimir Zografski z triumfatorem turnieju czterech skoczni sezonu dwa tysiące sześć dwa tysiące siedem Andersem Jakobsenem. Zawodnik rodem z Samkowa nie poradził sobie i skoczył sto trzynaście metrów, czym wybitny Norweg odpowiedział skokiem na sto trzydzieści trzy i pół metra. W szesnastej parze doszło do jednostronnego pojedynku na korzyść Polaka. Skoki Piotrka Żyły były pierwszym godnym odnotowania występem biało-czerwonego w tym konkursie. Żyła skoczył sto trzydzieści i pół metra i o dziesięć i pół metra pokonał Daikiego Ito. Dziewiętnasta para przyniosła wiele wrażeń. Na początek Jan Egzamin Dojrzałości Matura skoczył sto dwadzieścia jeden i pół metra. Czekał na odpowiedź wielkiej legendy weterana Noriakiego Kasaiego. Ten poleciał sto dwadzieścia osiem i pół metra i pewnie awansował do drugiej serii. A Janek? Można powiedzieć, że zdał egzamin, bo wszedł jako lucky loser. W dwudziestej pierwszej parze doszło do nie lada sensacji. Kolejny świetny Norweg, tym razem Rune Velta, poległ w pojedynku z Rosjaninem Władysławem Bojaryncewem.
W kolejnych dwóch parach faworyci wygrali swoje pary. Lider Pucharu Świata z początku sezonu pokonał Anssi Koivurantę, chodzi tutaj oczywiście o Romana Koudelkę, a Richard Freitag po kapitalnym skoku na sto trzydzieści trzy i pół metra wygrał z Nicolasem Ferrolem. Creme de la creme dla fanów rozpoczął się w tym momencie. Na belce zasiadł Simon Ammann
Był trzeci, nie startował w kwalifikacjach, dlatego przychodzi mu rywalizować z drugim we wczorajszych kwalifikacjach Stefanem Kraftem. A i Simon Ammann też skacze znakomicie i też bardzo daleko.
i poszybował sto trzydzieści dwa metry, czym przeskoczył rozmiar skoczni o dwa metry. Stefan Kraft nie pozostał dłużny i
I w kwalifikacjach za Hayböckiem, za swoim przyjacielem sto trzydzieści metrów. To odległość wymagana dla Krafta, by pokonać Ammanna. Ależ wysoko szybuje Stefan Kraft! Gdzież on wylądował i to ustał?
poleciał aż pięć metrów dalej, czyli sto trzydzieści siedem metrów, czym ustanowił nowy rekord Bergisel. Było jasne, że z tej pary lucky loser, jakim okazał się czterokrotny mistrz olimpijski, będzie w czołówce. Na górze pozostała dwójka Austriaków, szalony Schlieri i nieobliczalny Hayböck.
Gregor Schlierenzauer, Michael Hayböck. Gregor Schlierenzauer, reprezentujący też klub z Innsbrucku, nie startował w kwalifikacjach w serii próbnej dzisiaj sto dwadzieścia siedem metrów. Jak wspominaliśmy, wygrywał tutaj, stawał na drugim stopniu podium. Teraz skacze bardzo dobrze, ale nie tak znakomicie jak przed momentem Stefan Kraft.
Pierwszy na belce zasiadł Gregor Schlierenzauer i dwukrotny triumfator Pucharu Świata poleciał sto dwadzieścia siedem metrów. Patrząc na występy poprzedników, odległość dobra, ale niewybitna. Został już tylko Michael Hayböck,
Skoczyć tutaj bardzo daleko. Nie wierzę w to, by pokonał odległością Stefana Krafta. sto trzydzieści siedem metrów. No niewiarygodna odległość na Bergisel. Michael Hayböck w powietrzu. No i teraz połyka, połyka te metry. Dobry skok Michaela Hayböcka, zwycięzcy kwalifikacji sto dwadzieścia osiem metrów. Teraz znacznie bliżej.
który skoczył sto dwadzieścia pięć metrów. I to dwukrotny zdobywca turnieju czterech skoczni wygrał pojedynek. Klasyfikacja wyglądała następująco. Liderem po pierwszej serii byli ex aequo Stefan Kraft i Richard Freitag. Na trzecim miejscu plasował się Noriaki Kasai. Polacy w komplecie zameldowali się w drugiej serii i kolejnej. Kamil Stoch skokiem na sto dwadzieścia siedem metrów pokonał Daniela Wenninga. Omawiany wcześniej Piotr ŻYŁA, Daikiego Ito, Olek Zniszczoł skokiem na sto dwadzieścia cztery i pół metra i Dawid Kubacki skokiem na sto dwadzieścia pięć metrów wprawdzie przegrali swoje pary, kolejno z Johannem Andre Forfangiem, który poszybował sto trzydzieści jeden i pół metra i Andersem Fannemelem, który skoczył sto dwadzieścia sześć metrów, ale awansowali jako szczęśliwi przegrani. W drugiej serii nie zobaczymy takich tuz jak Robert Kranjec, Jakub Janda, Andreas Kofler czy Anders Bardal. Druga seria. Pierwsi zawodnicy skakali dość przeciętnie, skacząc w okolice stu dwudziestu, stu dwudziestu trzech, czterech, pięciu metrów. Prawdziwe skakanie rozpoczął osiemnasty po pierwszej serii Peter Prevc. Poszybował on na odległość stu trzydziestu trzech metrów, czym na bardzo długo objął prowadzenie. Zatrzymał jego marsz dopiero Roman Koudelka, lecąc sto dwadzieścia pięć i pół metra, a Peter skończył zmagania na jedenastym miejscu, Czech pozycję wyżej.
Następnie rozpoczęła się czołowa dziesiątka, a na belce zasiadł Kamil Stoch.
Mamy czwarte miejsce w Oberstdorfie, piętnaste w Garmisch. Teraz Innsbruck, dziesiąte miejsce po pierwszej serii, sto dwadzieścia siedem metrów, sto trzydzieści potrzebuje Kamil, by objąć prowadzenie, jest wysoko i teraz pięknie, i teraz wspaniale, i teraz tak jak podczas pierwszej serii.
Poleciał wyśmienicie jak na swój powrót po kontuzji, sto trzydzieści metrów. Bądź co bądź ta odległość sama w sobie jest imponująca. Dziewiąty po pierwszej serii Freund skoczył dobrze, sto dwadzieścia sześć i pół metra i nie wyprzedził Polaka. Ósmy po pierwszej serii Piotr Żyła skoczył sto dwadzieścia trzy i pół metra i spadł w klasyfikacji konkursowej ostatecznie na trzynaste miejsce. Po naszym wiewiórze na belce zasiadł lider Pucharu Świata, wicelider turnieju czterech skoczni Michael Hayböck. Wiatr był niesamowicie silny, ponad metr na sekundę pod narty. Mimo to dostał zielone światło od Mirana Tepesza i
Rundy finałowej, ale jest na siódmym, bardzo wysokim miejscu. Wiatr pod narty, a więc trzeba odległości ponad stutrzydziestometrowej, aby objąć prowadzenie w konkursie, aby zmienić na pierwszym miejscu Kamila Stocha. Michael Hayböck, lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Trzeci w turnieju czterech skoczni. Bardzo wysoki, bardzo daleki, ależ daleki lot Hayböcka. To jest nowy rekord skoczni.
odleciał aż na sto trzydziesty ósmy metr. Kapitalny skok Michaela Hayböcka, jednak podparty ręką. Lecz sędziowie tego nie zauważyli i uznali rekord skoczni Austriakowi. Jednak lądowanie i tak odbiło się na notach sędziowskich, które były szesnaście razy trzy, piętnaście i pół i czternaście. Mimo wszystko wyprzedził liderującego ówczesnego dwukrotnego mistrza olimpijskiego z Soczi Kamila Stocha o cztery i siedem dziesiątych punktu. Hayböck pokazał, że jest groźny i będzie liczył się do samego końca w walce o Złotego Orła. Piąty po pierwszej serii Anders Jacobsen skoczył sto dwadzieścia cztery metry i spadł na dziewiątą lokatę ostatecznie. Teraz można powiedzieć, że zaczyna się gra o zwycięstwo. Zaczyna czwarty po pierwszej serii Simon Ammann.
Za moment Simon Ammann, ten, który, któremu brakuje w kolekcji tylko zwycięstwa w turnieju czterech skoczni. Kiedy upadł w Oberstdorfie, jęknął po zawodach, to czeka mnie jeszcze rok pracy. I teraz szybujący Simon Ammann, także pięknie i także daleko.
Poleciał on sto trzydzieści i pół metra w stosunkowo ładnym stylu, czym objął prowadzenie. Na górze pozostała już tylko trójka. Rozpoczął Noriaki Kasai
Tylko przypomnijmy, zajmował ósme miejsce i w Oberstdorfie, i w Gapa. Po pierwszej serii tutaj w Innsbrucku na miejscu trzecim reprezentant Japonii. Znakomity, piękny skok, choć lądowanie.
i wylądował na sto trzydziestym drugim metrze. I mając przewagi cztery dziesiąte punktu nad Ammannem, uzyskał notę ex aequo dwieście sześćdziesiąt trzy i siedem dziesiątych punktu.
Chwilę Noriaki Kasai na pierwszym miejscu.
Tak jest, Noriaki Kasai będzie na podium konkursu w e, Innsbrucku ex aequo z Simonem Ammannem, dwieście sześćdziesiąt trzy i siedem dziesiątych punktu.
Na podium!
Oni przecież w tym sezonie wygrali wspólnie jeden konkurs, teraz znowu będą wspólnie na podium.
Razem na podium! <laughs>
O, niesamowite, niesamowite. O, tak jakby ci dwaj wielcy sportowcy zasługiwali na to, aby razem stać na jednym stopniu podium. Niesamowita sytuacja. Po dwóch skokach Noriaki Kasai, Simon Ammann, dwieście sześćdziesiąt trzy i siedem dziesiątych punktu. Taka sama łączna nota Szwajcara i Japończyka.
Do tej noty równać musiała się dwójka liderów, którzy mieli zapas dziesięć i jedna dziesiątą punktu.
Wspaniała chwila, wspaniały moment. Takie sytuacje również się zdarzają. No i pozostała ta dwójka prowadząca po pierwszej serii.
Pierwszy usiadł on, człowiek, który przed tym konkursem w Pucharze Świata wygrał zaledwie cztery razy,
Richard Freitag.
Oni także mają taką
Richard Freitag.
sto czterdzieści,
samą notę po pierwszej serii.
Dostał zielone światło, chorągiewką machnął Werner Schuster i poleciał.
sto czterdzieści i sześć dziesiątych punktu. Teraz czy pofrunie po swoje drugie pucharowe zwycięstwo? sto dwadzieścia siedem i pół metra, tyle jest wymagane i poszybował teraz Freitag. Będzie raczej liderem, jest zadowolony z tego skoku.
Niemiec nie pozostawił złudzeń rywalom, skok na odległość stu trzydziestu dwóch metrów i nawet notę marzeń, czyli dwudziestkę dał mu pewną wygraną w tym szalonym i emocjonującym konkursie.
Metrów. Taka sama łączna nota po tej pierwszej rundzie jak Richarda Freitaga. Teraz wiatr zdecydowanie ucichł, prawie go nie ma podczas skoku Stefana Krafta, ale on musi mieć ponad stutrzydziestometrową odległość, aby zostać zwycięzcą. Wygrał w Oberstdorfie, czy będzie także najlepszy w Innsbrucku? Zobaczymy, zobaczymy.
Stefan Kraft oddał skok na odległość zaledwie stu dwudziestu siedmiu metrów. To było jasnym sygnałem, a w zasadzie autostradą do wygranej dla Richarda Freitaga. Lecz Kraft martwił się obroną plastronu lidera turnieju czterech skoczni i miejscem na podium. Dostał jednak bardzo wysokie noty i na podium pozostał, uzyskując notę dwieście siedemdziesiąt trzy i pół punktu. Podium uzupełnili na trzecim miejscu ex aequo Simon Ammann i Noriaki Kasai. Piękna historia. Polacy ostatecznie uplasowali się na siódmym miejscu Kamil Stoch, trzynastym Piotr Żyła, dwudziestym drugim Dawid Kubacki i dwudziestym ósmym Aleksander Zniszczoł. Liderem Pucharu Świata pozostał Michael Hayböck, a w klasyfikacji turnieju czterech skoczni na szczycie pozostał Stefan Kraft. Idąc myślą z początku odcinka, można także zakładać, że triumfatorem turnieju czterech skoczni został w, tej, w tym sezonie Stefan Kraft.
Piąte pucharowe zwycięstwo w karierze Richarda Freitaga po raz czternasty stanie na podium. Stefan Kraft zadowolony, drugie miejsce, jak najbardziej pięć punktów przegrał z Richardem Freitagiem.
Sam z własnych doświadczeń wiem, że na Bergisel dzieją się cuda oraz magia.
No i Freitag triumfujący na Bergisel, Freitag świętujący, Stefan Kraft na miejscu drugim i ta wspaniała dwójka, ten cudowny duet Noriaki Kasai, Simon Ammann.
Mateusz Stów, do widzenia.
Kto wie, czy oni nie są najszczęśliwsi na ex aequo na miejscu trzecim.